To tak jak na przykład ludzie, którzy mają zbyt wysokie tętno, tak? Też przyjmują leki z potasem na, dokładnie na obniżenie.
Z potasem, mhm, który obniża, ob, obniża.
Dokładnie, nie? Gdzie wilgotność sięga osiemdziesiąt procent albo i lepiej czasem, to już przy dwudziestu stopniach już te krowy mają dość. Bardzo dużo uwagi ludzie poświęcają właśnie na paszę, na, na, na dietę, dodatki, miliard tych różnych dodatków firm, jest naprawdę multum tego, a o wodzie mało jakoś tak się mało, mało kto skupia, nie? To są w ogóle niesamowite ilości, tak? No dwieście do dwieście pięćdziesięciu litrów śliny e, dziennie, e, krowa wypija osiemdziesiąt sto dwadzieścia litrów e, wody dziennie, z paszą pobiera też kolejne pięćdziesiąt, więc no po prostu to taka cysterna.
Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku ponownie gościmy Adama Maksimowicza.
Dzień dobry.
I w dzisiejszym odcinku będziemy poruszać temat, który w okresie letnim jest niestety bardzo palący, czyli stres cieplny.
Tak, i myślę, że to jest temat dość ważny ze względu na to, że mało osób, lekarzy się na tym skupia. Jest to dość ogromny problem, no i trzeba sobie jakoś z nim radzić, nie? Bo lepiej to pewnie nie będzie.
No niestety, jakby ostatnie lata pokazują, że coraz częściej mamy fale upałów, tak, które trwają dłużej, są kolejne rekordy bite. No i niestety jakby no, wygląda na to, że, że musimy się do tego powoli przyzwyczajać, tak? Właśnie to jest pytanie teraz, w jaki sposób możemy przeciwdziałać stresowi cieplnemu?
A to ja się Ciebie zapytam, a co to jest stres cieplny i jak go poznać?
No właśnie, stres cieplny jest to zjawisko, w którym zwierzę nie jest w stanie oddać ciepła tyle, ile go przyjmuje, ponieważ każdy organizm produkuje ciepło wynikające po prostu z normalnych przemian, które zachodzą. Krowy są szczególnie wrażliwe na stres cieplny, ponieważ są to zwierzęta wysokoprodukcyjne i produkują duże ilości temperatury produku- przez procesy, które zachodzą na przykład w wątrobie, tak?
Albo po prostu to nie słyszał fermentacji. <laughs> A wszystko to w żwaczu po prostu fermentuje, buzuje, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
I produkuje temperaturę.
Dokładnie. To jest kolejny powód.
Jak wygląda krowa, która ma stres cieplny?
No właśnie, ta, taka krowa, taka krowa jest przede wszystkim traci apetyt. To tak jak człowiek praktycznie, najchętniej nie poruszałaby się w ogóle. Jeżeli już je, to tak wybiera pokarm, aby ta energia była jak najbardziej skondensowana, aby właśnie ta fermentacja zachodziła jak najmniej, to o której mówiłeś, to znaczy, żeby nie było też przeżuwania, więc ona raczej stara się, dokładnie, więc ona stara się w takim wypadku przebierać tak tą paszę, żeby było jak najmniej włókna, żeby nie trzeba było tego żuć i trawić.
Doprowadzić może do kwasicy. Tak, i dodatkowy ob-, objaw kliniczny, który możemy łatwo zauważyć, po prostu jest zianie, tak, to.
No tak, jak każdy, tak.
I przyspieszone y, bicie serca, nie?
Akcja serca. Mhm.
A to z tego to chociażby tytułu, że ona między innymi z potem traci potas, którego ona nie magazynuje. Dlatego ten potas, powiedzmy, też trzeba, trzeba koniecznie u tych uzupełniać u, u krów z, w stresie cieplnym.
Uzupełnić.
To tak jak na przykład ludzie, którzy mają zbyt wysokie tętno, tak? Też przyjmują leki z potasem na, dokładnie na obniżenie.
Z potasem, mhm. Który obniża, ob, obniża częstotliwość.
Dokładnie, nie? Zastrzyk śmierci w, wykonywany też jest chlorkiem potasu, po prostu spowalniamy akcję serca, nie? nie?
Mhm. Powodują bradykardię, tak jest.
Tak, więc trzeba w stresie cieplnym, no trzeba po prostu w kwestii leczenia uzupełnić jednak ten potas, czy to będzie przy jakichś preparatach zawierających, tak, czy, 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 czy dręczując. Natomiast ogólnie elektrolity też sód trzeba, trzeba po prostu uzupełnić, nie?
Uzupełniać. Mhm.
Czy to lizawki, czy już też po prostu w, w, w ciężkim stanie po prostu między innymi to podać do pyska, tak? I teraz tak, stres cieplny to też trzeba o tym pamiętać. To nie jest tylko kiedy są bardzo wysokie temperatury, czyli mamy trzydzieści i więcej.
Mhm.
E, bo dokładnie, bo to też zależy od wilgotności powietrza.
Już nawet od dwudziestu stopni, prawda? To już zaczyna powoli.
Jeśli mamy często niskie obory, gdzie ta wymiana powietrza jest mniejsza, gdzie wentylacja jest słabiej działa, nie jest wymuszona, gdzie wilgotność sięga osiemdziesiąt procent albo i lepiej czasem, to już przy dwudziestu stopniach już te krowy mają dość. To te czasami nawet jak i my w parny dzień wyjdziemy, po prostu tak pot nas płynie, mimo że jest raptem dwadzieścia kilka stopni, a, a my jesteśmy po prostu umęczeni, upoceni, umordowani ze względu na wilgotność powietrza.
Mhm. No tak, no to jest naturalne zjawisko, które jakby wynika z tego, że my pocąc się tracimy ciepło, ponieważ gdy woda paruje, pobiera duże ilości właśnie ciepła wraz ze sobą.
Tak, tak.
Natomiast jeżeli powietrze wysycone jest wodą, czyli jest właśnie wilgotne i duża jest wilgotność, to ta woda, ta woda właśnie z naszej, z naszej skóry nie odparowywuje i przez to właśnie jest tak, że niby temperatura nie jest wysoka, ale odczuwalna jest bardzo duża.
Nie możemy oddać. Tak, i dlatego w jednym stadzie na przykład będziemy mieć plus dwadzieścia pięć stopni, tak, i, i te krowy będą funkcjonowały, w innym będzie dwadzieścia i, i, i będzie źle, no. Normalnie w świecie, tak, więc
Mhm. To może teraz przybliżmy hodowcom, w jaki sposób można sobie radzić
mm,
z tym stresem cieplnym.
no przede wszystkim e, najważniejsza rzecz to jest woda. I teraz, no tak, w, w, ja myślę, że o wodzie to powinniśmy zrobić w ogóle oddziel, oddzielny odcinek kiedyś, bo, bo jest to jedna z główniejszych rzeczy potrzebnych dla krowy. Woda, jedzenie.
Legowiska, tak, warunki. I bardzo dużo uwagi ludzie poświęcają właśnie na paszę, na, na, na diety, dodatki, miliard tych różnych dodatków firm, jest naprawdę multum tego, a o wodzie mało jakoś tak się mało, mało kto skupia, nie? Ona musi mieć cały czas dostęp do tej wody. Ta woda musi być czysta. Szczególnie w okresie, w ogóle to przypomnę, że te poidła trzeba czyścić, nie?
No podstawowa sprawa to.
Już ja, no raczej, nie? Już ja nie mówię, że czyścić codziennie, ale czy dwa razy dziennie, tak.
No jeżeli już są, jeżeli już są glony na dnie, to raczej już jest za późno.
No, to już tak, słabo, słabo. Natomiast e, ja zalecam co najmniej, powiedzmy, co drugi dzień czyścić te poidła, wyjmować, a to z tego tytułu, że tym bardziej jak jest ciepło, to krowa pijąc też brudzi tą tak naprawdę te poidła, tak? Śliną, resztkami jedzenia. Jest ciepło, bakterie po prostu wspaniale fermentują, nie? Psuje się ta woda, one na przykład później nie chcą tego, <laughs> no, muszą pić, ale nie chcą, nie?
No z naturalnych przyczyn, prawda?
Do, do, dokładnie, nie? No to jak my byśmy pili wodę, która, nie wiem, została, no, no słabo.
No z kałuży, tak? Już niemalże.
No i teraz pytanie, ile tej wody? To są w ogóle niesamowite ilości, tak? No dwieście do dwieście pięćdziesiąt litrów śliny e, dziennie, e, krowa wypija osiemdziesiąt sto dwadzieścia litrów e, wody dziennie, z paszą pobiera też kolejne pięćdziesiąt, więc no po prostu to taka cysterna. Żeby tą ilość wody dostarczyć, to poidła muszą funkcjonować.
Prawidłowo, a nie tylko, że leci woda, prawda?
Pra- dok- dokładnie, tak, dokładnie prawidłowo. I teraz no, no działa, nie? Tylko e, jak sprawdzić, czy te poidło w ogóle się nadaje, przepustowość tego poidła, nie? To jest dość prosta sprawa, którą myślę, że każdy powinien sobie sprawdzić w domu. Bierzemy wiadro na przykład dziesięć litrów, wciskamy język, jak zaczyna woda przepływać do wiadra, to mierzymy czas, włączamy minutę. I przepustowość poideł takich językowych to powinno być dziesięć, a tak naprawdę najlepiej w ogóle dwanaście litrów wody na minutę. Często jeździłem i wyglądało to siedem osiem litrów. siedem, osiem, dwanaście, co za różnica? No to różnica jest mm, procentowo siedemdziesiąt procent więcej. To jest naprawdę dużo. I teraz, ale to tam ta, ta, ta woda. No to teraz weźcie sobie pół litra wody, to wypić pół litra wody to nie jest jakaś wielka filozofia, tak? Możemy. I strasznie, strasznie cienką słomkę. Ja Wam gwarantuję, że w połowie już Wam się odechce picia tej wody. Naprawdę, już będziecie mieli dość, już nie, wystarczy, nie?
A w upalny dzień się upocicie przy tym.
No, do, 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 dokładnie, nie? Więc z, zrezygnujecie. I tak samo po prostu jest z krową. No, jeśli będzie miała tą wodę, ale jeśli ona będzie ją, żeby, żeby się napić, będzie miała pić dwie minuty, to jej się po prostu najnormalniej w świecie w połowie już odechce, nie? Więc właśnie poidła te po prostu muszą działać. Jeśli chodzi o poidła duże, tak, wannowe, no to też pamiętajmy, że ona musi być na odpowiedniej wysokości, żeby ta krowa mogła tą głowę wsadzić do środka i się napić, a nie wieszamy na, na takiej wysokości, gdzie ona Tutaj ćwiczy, tak się wyciąga, a już nie mówię, że jakaś pierwiastka do tego podejdzie albo jałówka, nie? Która jest z natury mniejsza, no, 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 no się nie napije, więc, więc to musi być na, na komfortowej dla krowy wysokości, dokładnie, no i odpowiednia ilość tych.
Wysokości. Mhm.
Tak naprawdę od, nie powiem Wam dokładnie, ile musi być na przykład w Waszej oborze, tak, jeśli macie sto krów, bo to też zależy, ile macie grup, tak, jeśli macie e, grupę czterdzieści krów, to co najmniej dwa poidła powinny być. To by było, to myślę, że tutaj ten temat wody przy stresie cieplnym to tak skończyliśmy.
Okej. Czyli na pewno, na pewno jeszcze musimy powiedzieć na temat paszy, tak? I zraszaczy niskociśnieniowych i mieszaczy powietrza, prawda?
Tak, tak.
Bo to też są kwestie, które są czasami wykorzystywane, ale w zły sposób.
To zacznę może od kwestii żywienia, nie? Jak powinna wyglądać ta, ta dawka? Ona na pewno, ta dawka będzie już na dzień dobry, krowy będą mniej jadły, a, a potrzeby będą miały takie same. Więc musimy zrobić po prostu ten P M R czy T M R, dał tą dawkę dzienną, musimy bardziej zrobić bardziej skoncentrowaną, żeby w tym obniże-, obniżonym apetycie uzupełnić to wszystko. Co za tym idzie, będzie troszeczkę mniej włókna. Im będzie mniej włókna, to też będzie to mniej fermentować, co też pomoże krowom. Ale może to wpływać też na...
W stanie kwasicy.
Dokładnie tak. Więc musimy to kontrolować i na pewno dawać do tego jakieś bufory. Na pewno musimy dawać jakieś drożdże, prawda, żywokulturę drożdży, jakieś bufory chemiczne, żeby to, no, zapobiegać, zapobiegać powstawaniu kwasicy. Kolejna rzecz jest taka, którą widziałem w jednym filmie, mówiłeś, mieszanie paszy T M R-u dwa razy dziennie i podawać jak jest chłodno.
Mhm.
Nie raz dziennie, a już ja nie powiem. Raz byłem u gospodarza, który mieszał raz na dwa dni, a później powiedział, że, że, że już nie będzie robił T M R-u, bo, bo mu się krowy zatruli. No, no się zatruli krowy, jak zrobił latem przy trzydziestu kilku stopniach raz na dwa dni, nie? Tak, jak jest chłodniej, możemy robić raz dziennie, tak, później podgarniać, ale w upały, no to jest, umówmy się, no, no nie mamy upałów przez e, osiem miesięcy w roku. Dwa miesiące, no, no trzy, to już myślę, że możemy dwa razy dziennie zrobić, nie? Rano i wieczorem. Kolejną rzeczą jest to, że stres cieplny też prowadzi do stresu oksydacyjnego. No ogólnie to jest tak, że ten stres oksydacyjny to już jak nas oglądacie, pewnie słyszeliście, jeszcze raz, na pewno nie raz usłyszycie, powoduje to, że, że witaminy, minerały są, są zużywane przez krowy do, do radzenia sobie z życiem, że tak powiem. I z tego tytułu one po prostu trzeba dać troszeczkę więcej. Na ten okres letni musimy dać więcej, więcej, więcej witamin niż w, in, w innych okresach. Fajną rzeczą jeszcze, jeśli chodzi o kwestię żywienia, no to ze względu właśnie na to, że przez, ten, że przez to pocenie, zianie krowa traci między innymi potas, Dobrze by było go uzupełnić. Może niekoniecznie kupować jakieś chemiczne, tak, produkty, ale na przykład poprzez polewanie paszy na przykład melasą. Dzięki temu będzie ta pasza już powiedzmy bardziej skoncentrowana w, energetycznie, tak, i będzie to słabiej ferment, będzie fermentujące, ale nie, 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 nie mocno. I dodatkowo uzupełnimy właśnie ten, ten potas, tak. Jeśli chodzi o też T M R, no to, to jest dużo dodatków na rynku, które zapobiegają zagrzewaniu się T M R-u, tak? No bo to jest ważne, żeby ten T M R się po prostu nie gotował, żeby się nie grzał, no bo się gotuje, wydzielają się toksyny, możemy to tak naprawdę jeszcze nie dość, że stres cieplny, to jeszcze potruć krowy, no najnormalniej w świecie, nie?
Dokładnie.
Więc to już myślę, że już w sklepach tak jakieś firmy paszowe, już na, na, na pewno każda z nich jakiś po prostu antyzagrzewacz ma.
Mhm. Jasne. Czy jest coś jeszcze, co, co moglibyśmy doradzić z punktu hodowlanego?
No ja myślę, że jeszcze kolejną dość ważną rzeczą jest to, że jak te krowy schłodzić. No w uwięziowych oborach no to mamy dość, no dość duży problem, tak? No bo hmm, one stoją w, tak naprawdę w tym samym miejscu. Bardzo złym pomysłem jest na przykład jest montowanie wiatraków przy stole paszowym albo niedaleko stołu paszowego.
Mhm. Bo wysusza.
Dokładnie z tego tytułu, że wysusza tą paszę, która będzie mniej apatyczna i one będą mniej ją jadły. Na przykład można w okresie letnim też nawet do tego T M R dolewać specjalnie wody, tak? Żeby ona była bardziej soczysta, żeby krowy chętnie jadły, uzupełniały tą właśnie wodę. A jeśli zamontujemy właśnie przy stole paszowym niedaleko, tak, albo no, no powiedzmy nad głowami krów i tutaj zahacza też o stół paszowy, no to wysuszamy. No więc on, to jest złe rozwiązanie, no naprawdę.
Więc dobrze ewentualnie byłoby to połączyć z tymi zraszaczami niskociśnieniowymi, prawda? Które mogłyby polewać jednocześnie i krowy, i stół paszowy, czyli paszę, która się na nim znajduje.
Tak. Tak, no w oborach w ogóle wolnostanowiskowych to jest najfajniejsze moim zdaniem rozwiązanie jest takie, że właśnie zraszacze stawiamy przy stole paszowym, to automatycznie składa, schładza krowy, one z chęcią tam też się przejdą. Pasza będzie soczysta, wilgotna, więc one też będą chętnie jadły, a wiatraki nad legowiskami. Właśnie, że ona sobie pójdzie tam, sobie zje elegancko, sobie ten, ten, wróci na, do siebie na stanowisko, wiaterek ją powiedzmy owieje. To uważam, że to najlepsze, takie, takie rozwiązanie jest najlepsze, nie? Jeśli w kwestii, no właśnie mówię, w kwestii technicznej, nie? Już ja nie mówię o stresie cieplnym, jak czasem jadę i widzę, że, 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 że ludzie wypuszczają krowy, stoją na tym pastwisku i może dostanie wiadro wody, nie?
No to, to, to bez cienia, bez niczego. No już jak wypuszczamy, to chociaż żeby zacienienie jakieś było, żeby one mogły się schować. No przecież ile razy widać, że, że, że po prostu jest tak gorąco, że one gdzieś, tu jest tak, pasza, trawa gdzieś rośnie, one nie mimo wszystko i tak stoją w, gdzieś w cieniu, nie?
Myślę, że tutaj tak naprawdę to wiele rzeczy można na zdrowy rozsądek i szukać analogii do ludzi, prawda? Jak my byśmy ucieka- uciekali i co my byśmy próbowali robić.
Dokładnie tak.
Jeżeli są krowy, które mają do dyspozycji gdzieś jakiś strumień czy coś, to bardzo często widać, że one po prostu do niego wchodzą i się chłodzą, tak samo jak ludzie, więc tutaj jakby analogia jest niemalże jeden do jednego i tak naprawdę powinniśmy obserwować krowy, bo one same nam pokażą, czego najbardziej potrzebują.
Tak. Tak, tak. Można tak powiedzieć, krowa też człowiek. <laughs> Trochę tak w tym temacie, ale no, naprawdę no, wszystkie procesy fizjologiczne, no może nie wszystkie, oprócz fermentacji, zachodzące w krowie, takie, to takie u ludzi, no.
Tak. Dokładnie.
Tak samo i z cielętami, no nawet, ojejku, no to jest dziecko, tak, jeszcze, z, które same nie produkuje mm, przeciwciał, tak, i, i, i czas, często ludzie wrzucają w naprawdę złe warunki, nie? Czy dziecko byś położył? No nie, no to musi być czysto, schludnie, normalnie, tak? Jeśli na przykład nawet z tym stołem paszowym, tak, że, że właśnie muszą mieć cały czas krowy, krowy dostęp, wszystkie na raz, do stołu paszowego. Jeśli my byśmy poszli do restauracji, tak, i byłaby ograniczona ilość miejsc, tak, pierwszych, nie wiem, tam dwadzieścia osób je, a reszta stoi i się patrzy, co zostanie, to, to, to z tych talerzy to my zjemy.
To
No to nie byłoby dla nas komfortowe dość, nie? No, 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 no nie, no.
No i dokładnie, jeżeli jeszcze, tym bardziej, jeżeli mielibyśmy przed sobą jeszcze kawał ciężkiej pracy do, zrobion- do zrobienia, jakim jest produkcja mleczna, prawda?
Dokładnie tak. To jest ogromne obciążenie dla, dla organizmu, dla wątroby.
Dobrze, myślę, że częściowo rzuciliśmy nowe światło na właśnie stres cieplny, na temat którego można znaleźć dużo materiałów w internecie. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję Ci, Adam.
Dziękuję.
I życzę zdrowia dla Was i Waszych zwierząt. Cześć!
Do widzenia.